Dzisiaj pokażę Ci, jak możesz skonfigurować swoją pocztę głosową na iPhonie lub iPadzie. To proste i działa w taki sam sposób. Pewnie zdarzyło Ci się zadzwonić do kogoś i od razu trafić na jego pocztę głosową, gdzie ma nagrany komunikat z własnym głosem, mówiący coś w stylu, że w tej chwili nie może odebrać telefonu, ale oddzwoni, gdy tylko będzie mógł. Jak więc możesz ustawić coś podobnego albo identycznego? Bardzo prosto. Wejdziemy do aplikacji Telefon, a następnie klikniemy na dole po prawej stronie w menu o nazwie Poczta głosowa. Pojawi się to okno albo podobne. Następnie klikniemy w prawym górnym rogu w opcję Powitanie. Wybieramy ją, a potem naciskamy Niestandardowe. Jak widzisz, teraz można już nacisnąć przycisk nagrywania. Klikamy Nagrywaj i wypowiadamy dowolną treść, jaką chcemy ustawić. Na przykład to, co wspomniałem wcześniej. W tej chwili nie mogę odebrać połączenia, ale oddzwonię, gdy tylko będę mógł. Kiedy już to nagramy, klikamy Zapisz w prawym górnym rogu. Od tego momentu, za każdym razem, gdy nie będziesz dostępny i urządzenie przekieruje kogoś na pocztę głosową, osoba ta usłyszy ten komunikat. Do zobaczenia. Dziękuję. Je.